No on powiedział mi po prostu, ej, rzuć pracę.
<laughs>
W pewnym momencie, tak było, bo Patryk tak zrobił. On kiedyś tak zrobił, że właśnie rzucił swoją pracę, która była dobrze płatna, ku temu, żeby zacząć rozwijać swoją YouTube'ową karierę, więc zrobił mi identyczne sytuację, taką postawił mnie na zasadzie, że ej, stary, rzuć robotę i przyjedź do mnie i będziemy jakby robili, razem nagrywali odcinki. Mam wrażenie, że to jest gdzieś tam zakorzenione we mnie i jest to czymś, coś, z czym się borykam, że jestem bardzo taki bojaźliwy, jeżeli chodzi o stabilizację życiową. Bardzo. Na zasadzie, że jak usłyszałem od kogoś na zasadzie rzuć pracę, czyli coś, co jest, wiesz, stabilnym dochodem i jak usłyszałem właśnie moment, w którym Patryk mi zaproponował, żebyśmy zaczęli razem nagrywać i właśnie ubrał to w słowa rzuć pracę, to pamiętam, że w ogóle to przez chyba jakieś pół roku, jak zacząłem, w ogóle nie wiem, czy na przykład wiesz, ale my zrobiliśmy daily w ubiegłym roku, to pierwsze, na którym pierwsze zacząłem występować, ja całe to daily pracowałem nadal w Wrocławiu.
Mhm. A czy boisz się straty bezpieczeństwa? Mhm.
Całe to daily, jestem na każdym odcinku jestem praktycznie i nasz plan wyglądał tak, że na przykład od poniedziałku do czwartku, do piątku byłem u Patryka, na weekendy wracałem do pracy, bo w weekendy były najtrudniejsze dni i trzeba było kimś to obstawić sensownym.
Co ty gadasz? W tej budce z lodami? No.
Normalnie. Ja dochodziło, stary, do takich abstrakcyjnych sytuacji, że na przykład Patryk mi mówił, że ej, musimy nagrać jakiś odcinek, który jest mega mocny i że musisz być, stary, na nim. I ja na przykład płaciłem komuś w pracy, prywatnie jakby dodawałem mu pieniądze, że mówiłem, stary, na przykład dam ci 200, ale przyjdź za mnie na przykład w poniedziałek i wtorek, bo muszę jakby być gdzie indziej w tym czasie. Tak wyglądały właśnie daily pierwsze.
Zaczynacie nagrywać. Kiedy rezygnujesz z pracy?